Cześć jeszcze raz. Jesteśmy chyba już w następnym vlogu, bo nie będę tego wstawiał do tego samego. Jestem na tym samym spacerze co w poprzednim. <laughs> Także nie będę tu udawał, że jest nowy dzień. Chodź, chodź, chodź. Ale postanowiłem... Oj, zaplątaliśmy się. Poczekajcie chwilkę. Dobra, Bosman jest uratowany, także możemy iść dalej. Chciałbym wam dzisiaj powiedzieć, <laughs> jeszcze w tym vlogu, dla kogo jest skuter, dla kogo nie jest, albo komu bym odradzał. Może nie tyle odradzał, może nie tak, tylko kto by no raczej powinien się zastanowić, czy rzeczywiście inwestować w skuter, szczególnie jakiś lepszy. No co daje, coś tam wypatrzył znowu. Co daje skuter fajnego? No przede wszystkim przyjemność z jazdy. To jest bardzo, bardzo fajne takie przemieszczanie się. Wow. <laughs> Stój, stój, stój. Takie przemieszczanie się właśnie jednośladem. Wiecie, no fajnie się jeździ na rowerze, bardzo fajnie. Czuć ten wiatr, ten powiew, to tak na twarzy. No jest to przyjemność. I każdy czasem chce pojechać sobie szybciej, a rower ma niestety ograniczenia swoje. Natomiast no, skuter daje takie poczucie tej wolności. Mimo wszystko ja tego nie rozumiałem kiedyś. No takie hasło, nie wiecie, takie cruiserowców, takie poczucie wolności i tak dalej, ale trochę coś tu jest jednak, muszę przyznać, że się myliłem. I na pewno to właśnie ta frajda, nie? Ta frajda jest też o tyle lepsza, że jak jedziemy samochodem, wiadomo, że ludzie lubią też jeździć samochodami niektórzy, albo większość może, chodź, chodź. Ale no, sama jazda samochodem nie jest aż taką wielką frajdą jak jazda skuterem. Nawet jak jedziemy gdzieś do celu, no to samochodem się przemieszczamy właściwie bardziej. Natomiast skuterem jedziemy z przyjemnością, czy motocyklem jedziemy z przyjemnością. To jest po prostu fajne. Takie przejażdżki są fajne. Coś jak na rowerze, tylko wycieczki są dłuższe. No i to jest na pewno też duża zaleta, że można jechać i zwiedzać sobie ciekawe miejsca, nawet tam, gdzie samochodem może byśmy się też nie pakowali, bo jest wąsko, bo jest jakoś tak bardziej, nie wiem, nie chcę mówić niebezpiecznie, ale nieporęcznie. Co jest jeszcze fajnego? Cena skutera. Chińskie skutery, takie 125 oczywiście, zaczynają się tak od 2000 plus minus, tam te 3 stówki, może 5 za taki skuter chiński. Taki Barton właśnie, albo coś podobnego, Junak czy Zip czy coś. No i to nie jest zły sprzęt, to już możecie tam zobaczyć sobie w poprzednich moich filmach, to jest ok do takiej jazdy, szczególnie po mieście. Naprawdę fajny, fajny sprzęt, nie brakuje mu niczego za bardzo. Powiem wam kiedyś, dlaczego Dlaczego 125 duża dla mnie jest lepsza? No natomiast ta cena i cena części jest fajna. Jest fajna i każdy może sobie coś takiego kupić. To jest tańsze tak naprawdę niż rower. Jakiś taki oczywiście w miarę już. Więc no i to jeździ. To za te 2000 to nie jest trup jakiś, który trzeba reanimować, to jeździ. Może musicie wsadzić w niego, nie wiem, jeszcze 2-3 stówy max. I to jeździ. Jeździ z przyjemnością, znaczy wy będziecie jeździć z przyjemnością, także na pewno to jest zaleta posiadania skutera i to jest coś, co może ludzi przekonać do skutera. Co jeszcze? Brak korków. <laughs> Znaczy korki są oczywiście w mieście, ale nie dla nas. Chyba że kupujecie duży sprzęt, no to w takich ciaśniejszych drogach, szczególnie czteropasmowych, dwa pasy w jedną stronę, no jest to problem trochę, żeby się gdzieś tam przeciskać. Ja mam na przykład z X-Maxem czasami kłopot gdzieś między kimś przejechać, no muszę poczekać, aż ktoś pojedzie, zanim jadę, gdzieś tam kombinuję. W Bartonie jest to dużo łatwiej, także to jest na pewno plus takiego małego skuterka. I to jest super zaleta. Po prostu jedziemy po mieście w godzinach szczytu normalnie, albo prawie normalnie. Także to jest na pewno świetne. A dla kogo nie jest skuter? Wiecie, jak dopisywałem sobie te takie notatki, <laughs> co tutaj powiedzieć na ten temat, ej, chodź, chodź, chodź. To miałem problem, bo na pewno są ludzie, dla których nie jest i tak się zastanawiałem właściwie to dla kogo. No i tak znalazłem dwie rzeczy. No, trzeba gdzieś to trzymać. Także jeśli ktoś nie ma miejsca, nie ma możliwości trzymania, przechowywania motocykla czy skutera, to jest to problem, na pewno. I tego ciężko przeskoczyć. No, trzeba mieć po prostu jakieś miejsce, gdzie można bezpiecznie ten skuter sobie przechować. Druga sprawa to jest to, że ktoś się po prostu boi. I wiecie, no jak ktoś już jeździ na skuterze, na motorze, no to to się wydaje takie trochę śmieszne, bo co to takiego, jedziemy, to jest bezpieczne.
Znaczy bezpieczne, no właśnie. Jedziemy, nic się nam nie dzieje. Tak jak na rowerze, tylko większym, fajniejszym, stabilniejszym. Niby tak, tylko no to jednak się trochę inaczej zachowuje. Dodajemy gazu, skuter dość mocno przyspiesza. Na śliskim to jest ciężka maszyna, więc zachowuje się inaczej trochę niż rower. Może inaczej, rower łatwiej opanować. No a przede wszystkim to jest masa, którą no jest to trochę strach. A poza tym no wyobraźcie sobie, że jedziecie po drodze rowerem 100 na godzinę. No ja bym miał cypora trochę, bo to jest już szybko. Z górki na przykład są ludzie, którzy gdzieś tam zasuwają 70, też miałem raz okazję, ale to jest już naprawdę strach w oczach. Natomiast 70 na skuterze czy motorze nie jest takie odczuwalne. Mi się jedzie bardzo przyjemnie, także nie ma poczucia zagrożenia. I to jest trochę złudne, bo nie wiem, czym się <laughs> może różnić wypadek na skuterze czy motocyklu od takiego wypadku przy 70 na godzinę przy rowerze. Być może z jakimś kotem, tak, ale nie z samochodem, z drzewem, z jezdnią, z czymkolwiek. Może mamy lepsze kaski, może mamy, jako motocykliści, może mamy lepszy strój, jakieś rękawice lepsze i wszystko lepsze. No ale wiecie, to tam przy ślizgu może ochroni, ale przy przecieraniu przez asfalt, ale przy uderzeniu to jest już takie trochę słabe. No także można się bać tego, dla mnie to jest zupełnie zrozumiałe, także jeśli ktoś się boi, a chce bardzo, to ja osobiście bym polecał kupić sobie coś taniego na próbę, zwłaszcza że to jest zwykle lekkie. Przejedziecie się, sprawdzicie sobie, czy wam to pasuje. Oczywiście na początku to jest, nie wiem czy zawsze, <laughs> ja miałem stracha, nie zaplątaliśmy się, ja miałem stracha. No i średnio mi się podobało na początku. Z jednej strony mnie to rajcowało, a z drugiej strony no tak jednak miałem dość duży respekt i musiałem uważać na to, co się dzieje. Dlatego warto kupić coś lżejszego, jeśli ktoś się boi. Bo nad tym jest naprawdę łatwiej zapanować. Możemy sobie tu gdzieś zaparkować, gdzie chcemy. Wjedziemy tam, gdzie potrzebujemy się wcisnąć. W korkach oczywiście, no wiecie, no między autami to też jest ryzyko, że kogoś tam przycioramy. A mniejszym skuterem no raczej się zmieścimy, także nie powinno być z tym jakiegoś kłopotu strasznego. Także dla tych ludzi nie chcę mówić, że skuter nie jest, ale czy motocykl, ale powinni się zastanowić poważnie, I to chyba tyle mi przychodzi do głowy. Do całej reszty zdecydowanie polecam, bo to jest naprawdę super. To jest frajda, aczkolwiek naprawdę trzeba uważać, bo to jest prędkość, a nie jesteśmy chronieni praktycznie niczym oprócz tego, co mamy na sobie. Także to jak ktoś mówi, że śmieje się z tego, że nie wiem, rodzice się boją o dzieci, no to no, ja rozumiem. To jest coś nowego pewnie dla ludzi, którzy nie jeździli, dla rodziców. A z drugiej strony no, to jest zagrożenie jakieś. Ja nie mówię, że każdy wyjazd to jest wypadek. <laughs> Oczywiście nie. Ale trzeba uważać. To jest tak jak trochę no, na nartach, no wiadomo, fajne jest, ale jak ktoś nie uważa i zjeżdża na krechę i nie potrafi jeździć zupełnie i chce sprawdzić, ile te narty pojadą, no to różnie może być, nie? Także ja wam skuter polecam naprawdę bardzo, albo motocykl, ale no róbmy to z głową, przede wszystkim jeździmy z głową i wybierajmy też z głową, żeby się nie napalać na najnowszy model Kawasaki, czy Honda Force, czy jakiś inny. Od razu. Chyba że wiemy, że tego chcemy, bo już spróbowaliśmy, bo to jest super. Ale jeśli nie, przejedźmy się gdzieś czymś jakimś mniejszym może, a może większym właśnie się przejedźmy od kogoś znajomego. Zobaczmy, czy to jest fajne, czy to jest dla nas bezpieczne, czy się czujemy na tym dobrze, czy się czujemy dobrze na skuterze, bo się siedzi trochę, wszyscy się śmieją jak na kibelku. No, tak to się siedzi. Chyba że ktoś ma właśnie skuter, który ma podnóżki z przodu i można nóżki sobie fajnie wyprostować. Wtedy się jeździ trochę jak na kruzerze. I to mi się podoba. No, także skuter, tak, ale trzeba się zastanowić nad tym najpierw, czy mamy ku temu warunki i predyspozycje. Także dziękuję Wam za oglądanie. Jeszcze raz Was proszę o subskrypcję. Cały czas Was będę prosił o te subskrypcje, bo to jest to dla mnie ważne. Naprawdę. I jeśli Wam się podobało, dajcie łapkę w górę. Jeśli oczekujecie czegoś, żebym coś napisał, może o czymś opowiedział, albo coś pokazał, o, teraz lepiej widać, to napiszcie mi to w komentarzach. My już powoli wychodzimy z lasu. Także dziękuję Wam za oglądanie. Do następnego vloga. Na razie, cześć.